Jestem świnka Pepa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Pepa. Zakupy.
Pepa i George idą na zakupy.
<laughs>
Pepa i George lubią zakupy.
<laughs>
George lubi siedzieć w wózku. Pepa też to lubi.
Tato, czy ja też mogę siedzieć w wózku?
Jesteś W wózku.
Nie dla psa.
O.
Ale możesz pomóc w zakupach.
Ojejku!
Mam cztery rzeczy na liście.
Pomidory, makaron, cebulę i owoce.
Znajdę wszystko. <laughs> Tędy.
Pepa i George uwielbiają zakupy.
Pepo, pierwsze są pomidory.
Hmm. Widzę je, widzę je. Tu są pomidory, mamusiu.
Dobrze, Pepo.
Raz, dwa, trzy, cztery, a...
Tobie się coś nie powaliło?
Już, włóż je do wózka.
Znalazłam pomidory.
Świetnie, Peppo. Pomidory skreślamy z naszej listy. Co jeszcze jest na liście?
Makaron! Makaron! Kalon!
Racja, George, ale to jest makaron.
Ma- Mm, zapomniałam wszystko.
Następne?
A ty pamiętasz, George?
Dinozaur!
Dinozaur?
George! Głuptasie, w supermarkecie nie ma dinozaurów. <laughs>
<laughs> Nie, George. Następną rzeczą na liście jest cebula.
Cebule! Już pamiętam. Są tutaj.
Pomidory, makaron, cebulę, słubra, arbuz, ciasto czekoladowe.
Ciasto czekoladowe?
Ciasto czekoladowe? Czy było na liście?
Pepo, to ty włożyłaś ciasto czekoladowe do wózka?
Nie, mamo.
George, to ty włożyłeś ciasto czekoladowe do wózka? Nie. Ja też tego nie zrobiłam.
No to kto?
Eee, pomyślałem, że będzie na deser.
Tato świnko.
<laughs> Brzydki tatuś.